Zacisk jest już wyczyszczony. Teraz pędzelkiem sobie zmiotę ten kurz. Najważniejsze, żeby zmieść ten kurz z tych miejsc, które będę za chwilę smarował. Teraz czas na wymianę czujnika. Czujnik znajduje się w tym miejscu. Tu jest taka skrzyneczka. Trzeba tę skrzyneczkę sobie tak rozpiąć. Trochę tu się brudu zgromadziło. Gdzie jest ta szczoteczka cała? I tu mam nowy czujnik. Ok, skrzyneczka zamknięta. Pozostało założyć czujnik na klocek. Więc najpierw przeciągam sobie ten kabel tutaj. Teraz montuję czujnik do klocka i montuję właśnie tą stroną. Nie wiem, czy będziecie tu widzieć. Może jakiś zoomik? O, zobaczcie. Ta strona czujnika powinna się ścierać wtedy, kiedy są już starte klocki, więc montujemy to tak. Ok. I teraz można założyć klocek w ten cylinderek.
Ok. Jeszcze tylko drugi klocek. I można zakładać na tarczę. Do smarowania miejsc, po których będą poruszać się klocki, używam takiej pasty do tłoczków i cylinderków. Jest wiele kontrowersji właśnie, jakiego smaru tu używać, bo tutaj są bardzo niekorzystne warunki, jest duże zapylenie, woda, piasek, tu jest no masakra, więc ja po prostu użyję takiej pasty. Ona, myślę, że została stworzona właśnie do pracy w takich warunkach. No, cylinderki, tłoczki pracują przecież w takich samych warunkach, więc myślę, że jak posmaruję te miejsca, gdzie poruszają się klocki właśnie taką pastą, to będzie wszystko ok. Warstwa tej pasty powinna być cienka, bo gdy będzie za gruba, to cały kurz tu będzie osiadał. Zakładam zacisk. No, jak ładnie wszedł. Elegancko. Jeszcze sprężynka.
I to wszystko. Jak widzicie, wymiana klocków hamulcowych w BMC jest bardzo prosta. Jest to troszkę brudna robota. Ja nie używam rękawiczek, bo...
Jestem hardcorem. Pojebany człowieku! Jestem kaskaderem. Robię w Hollywoodzie. Mam na to certyfikaty 4. Proszę.
Ale wy załóżcie sobie rękawiczki do tej roboty. Szczególnie przy czyszczeniu. Szczególnie przy czyszczeniu. Tutaj jest naprawdę brudno, kurz, ręce są całe czarne po takiej robocie, więc radzę jednak założyć jakieś rękawiczki. Robota dość prosta. Musicie wyposażyć się w takie narzędzia jak Imbus 7. Ja użyłem Torxa T45 i też jest ok, da radę odkręcić. Oczywiście szczotka druciana, żeby przeciąć jakiś kabel, to pasowałoby mieć też takie narzędzie. No i cóż, klucz do kół. Myślę, że to już są wszystkie narzędzia. Aha, jeszcze może śrubokręt płaski. I tego będziecie potrzebować, żeby zmienić sobie klocki w BMC. Tu dla zainteresowanych, niektórzy pewnie zauważyli. Tutaj mam taki żółty amortyzator. Jest to Bilstein B8, czyli najwyższa seria. Jeżdżę na tych amortyzatorach już 2 lata. Są twarde, to fakt, ale naprawdę przyczepność na drodze jest znakomita, jest znakomita. Samochód się trzyma jak przyklejony. Do tego jeszcze dobre opony o takim niskim profilu. Ja mam w tej chwili te 18, mam profil 40, więc to jest taki, no, można powiedzieć, typowy sportowy profil, ale myślę, że już na tym profilu i z tymi amortyzatorami to BMX się będzie trzymała luks. Na 17 calach mam profil 45 i już było naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Dzięki za oglądanie, ziomki. Troszkę się tutaj zrobił syf. Muszę to jeszcze posprzątać. Także dzięki za oglądanie. Zapraszam do kolejnych filmów. Narka.